Tysiące tych wyświetleń, tych obserwujących.
No, Wixa jest potężną streamerką.
No pewnie.
Tak, ona codziennie chyba po pięć tysięcy złotych dostaje z donate'ów, a ty mówisz, że ona mała streamerka. Pff.
No, to a wiadomo, że streamer jest równoważy się zależnie od donate'ów, jakie się dostaje.
Ja jestem małym streamerem, bo mnie nikt nie ogląda.
No,
No właśnie.
<laughs> Co?
ja na przykład dostaję
Ja na przykład
No to ja jednak
małe donate'y, to
jestem...
jestem słaby.
jestem małym streamerem.
Ja jestem totalnie małym streamerem.
<laughs> Nie no, A B, tam słyszałem, że tam grube, grube hajsy lecą.
Ja to w ogóle jestem najmniejszym na świecie, bo ja w ogóle nie dostaję pieniędzy.
Ej, no przesadzasz, Ejbi, naprawdę?
No, nie no, A B duże, A B dużo pieniędzy dostaje, z tego co widziałem.
Nie doceniasz.
No.
Chciałbym dostawać dużo pieniędzy.
Ja na przykład dostaję w miarę, bo pracuję.
O.
Uuu, traper.
Raz w miesiącu donajcik za parę złotych i myk myk.
Mhm.
Wygodna wymówka.
No dobra, zaczynamy w takim razie.
Dzień dobry, witam szanowni mieszczanie.
Witam, witam.
Elo melo, zaczynamy przygodę, zaczynamy przygodę bycia zwykłym wioskowym świrem. Co tam u was?
Kwiatek, Kruszym, Dawid, Ejbi,
Jak,
A, bardzo dobrze.
Wiksa, Hubi, Vexi, Bladi, siemanero.
jak tam spanko, mam nadzieję, że
Witam!
Dobranoc, dobranoc,
Dobranoc wszystkim.
elegancko.
misiaczki.
No i poszli w kimko.
Elko.
Pierwsza noc to jest zawsze budowanie trapki. Bo jak się zbudowanej trapki nie ma, to nie można jej postawić. So, pierwsza noc nic nie robimy, druga noc postawimy gdzieś pułapeczkę. Jest jakaś taka szansa, że nie zginiemy, więc trzymamy się właśnie tego, że nie umrzemy. Mam taką głęboką nadzieję, że się uda. Nie zginie umrzeć w sensie. No. Więc zobaczymy, jak to się uda. No i lecimy. Ejbiaka. Może Ejbiaka, może nie. Jak to się mówi? Nie wiem.
Dzień dobry. Ale no Vex na pewno go zabił, bo taki
Witam.
No i major.
niemiły był Delvex dla niego.
No i nie żyje Delfx. A najgorzej, że był majorem, więc miał władzę. Zabił go Kowensen.
Już nie ma władzy.
Dobra, czy ktoś ma jakiekolwiek sugestie dotyczące tego, kto to mógł zrobić?
Ja mam! Ja mam, proszę pana,
Mów, mów Wixa.
Mm.
bo Delvex się ostatnio z Vexim wyzywał i ja tak podejrzewam, że to De- Vexi mógł go zabić, bo Delvex.
Vexi, co masz na swoją obronę?
<laughs>
Nie wiem, o co chodzi. Ja się dopiero obudziłem, nie wiem, czy Wixa z poprzedniego życia to wszystko wie, czy nie wiem z czego, ale ewidentnie jest to metagaming.
Wixa, czy ty, ten Vexi, czy... Czy to prawda, że masz spinę z Delvexem i go zabiłeś w nocy z tego powodu?
Nie no, oczywiście, że nie. Pierwszy raz go na oczy widzę.
Mm, mm, ciekawe, ciekawe.
Czy tam
Hmm.
Ja obawiam się, że już go kiedyś widziałeś.
drugi. Nawet nie zdążyliśmy się odeze- odezwać.
<laughs>
Nie zdążyliśmy się do siebie odezwać, ponieważ jest to drugi dzień dopiero.
Coś.
Ponieważ nie żyje.
Drewno ci zajebał, przyznaj się, widzę to drewno tam co ma i dlatego go zabiłeś.
<laughs>
Czyli Vexi zabiłeś z premedytacją ze względu na poprzednie gry i na nienawiść, tak?
Oczywiście, że nie.
No to jaką?
Ja bym nigdy czegoś takiego nie zrobił.
Co, co robiłeś tej nocy?
A powiem szczerze, że w domu siedziałem. Możecie to
Wygodnie w domu
Uuu, podejrzane.
zweryfikować.
siedzieć, wygodnie. No, w domu siedzieć. Może jeszcze powiesz, że jesteś weteranem?
<laughs>
Oczywiście, że nie.
No. To co powiesz, to no, to lepiej zacznij się lepiej tłumaczyć.
Oj. No takim jesteś w takim razie, Vexi.
Vexi Games.
O!
Amnestiak, tak? Czyli, dobra, poczekaj, czyli przejmiesz rolę majora, tak?
O! No, przejmiesz majora.
Dobra, darujmy mu życie, zobaczymy, czy się ujawni w następnym dniu. W takim razie, niech będzie. Innocent, tym razem ci darujemy Vexi życie, bo...
A jak ja umrę, to co wtedy zrobisz?
A dziękuję.
No to wtedy go będziemy musieli zabić na pewno. Nie no, Wixe, czemu masz umierać, no?
No dobra.
Darujemy ci Vexi Games życie. Ale nie ma, ale jak nie będziesz majorem w następnej rundzie, oj, lepiej żebyś był Vexi Games.
Oj, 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 wtedy masz przejebane.
No. Lepiej żebyś był majorem.
<laughs>
Lepiej, żeby, lepiej, żeby.
No, dobra, ja nie mam więcej pytań, szczerze mówiąc.
To co? To idziemy spać w takim razie.
Idziemy spać.
Ty, Weksy na mnie zagłosował.
Nie będzie. Na Wiksie zamontujemy pułapkę. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał ją zabić. No.
Pokczam, widzowie!
Mm, co się stało? O,
Coś stało.
Vexi Games nie żyje.
Vexi nie żyje. Patrz!
No i wyszło.
No to niezły, kurde.
Pułapkę się wjebał. <laughs>
No, nie za amnestiak.
Major.
O, przepraszam.
Chciał mnie zapierdolić!
Mm. Hmm. Zapomniałem, że nie mogę mówić.
No nieźle.
Przyznać się, kto podłożył trapkę.
Dobra, przynajmniej blackmaila nie mam, blackmailer jeszcze jest.
A, okej.
Szybko!
A jak on się
Oj.
O, nie mogłem nic powiedzieć, nie mogłem nic...
nazywał? Jak on się nazywał?
Mm.
Nie, nie pamiętam, jak on się nazywał.
Mm.
Szybko!
Te Voodoo Master coś?
Mm.
A,
A, dobra. No chyba, chyba tak, chyba tak. Chyba jakoś Voodoo Master się nazywał.
Mm.
Bladii uda udaje, że...
a Bladii chyba jest wyciszony.
E, udaje, <laughs> że może mówić, a, a że udaje
Zakneblowanego.
Przyznać się lepiej!
zaklepywanego.
Kto mi podłożył trapkę?
No, niech się lepiej przyzna, bo to w sumie będzie też
Dobra osoba.
Bo zrobię wyliczankę i wtedy wam
ładnie tam.
A to
Mm.
powiem.
traper może jeszcze wiedzieć, że ja byłem u Wiksy.
Mm. Mm.
A, to chyba Bladii podstawił tę trapkę, bo tak robi.
Mm.
Mm, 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 udaje zakneblowanego.
<laughs>
<laughs>
Smaczne.
No dobra. Hmm.
No to mamy jakieś podejrzenia? Co ja?
To A B.
Aha.
Strzelać będzie.
ja, Ja nie postawiłem trapki.
O, to źle właśnie.
Znaczy?
No.
Tak, chyba nie mogę mówić, co nie?
No cóż.
Dawid, co tak agresywnie?
Ale ładnie Weksiego załatwiliśmy.
Dawid?
Nie, no, Nic się nie dzieje takiego w tym mieście.
Łatwo.
O, Dawid! Co to za głosowanie na mnie?
Dawid?
O.
Nie, Znaczy, są teraz...
Dawid?
Dobra, nieważne, nie skupiłem się na grze, proszę.
Króciutko wyjaśniony. Zobaczymy, czy zginiemy. Nie umarłem. E, Juwia! czternaście majestatycznych miesięcy, G G piękny dla Juwi, dzięki wielkie, co tam u ciebie?
O, Kruszym zginął.
O, najgorzej, a był Korosrerem. Ogólnie chciałbym powiedzieć, że w poprzedniej nocy trochę się pospieszyłem, ale zostałem wyciszony. Tak, to ja zatrapowałem.
No nie, Nikt, nikt totalnie się nie domyślił, Bladeuszu, że zostałeś wyciszony.
No. No, wiem, wiem, bo nie było podstaw, by tak twierdzić.
<laughs> Zupełnie,
No. Tak czy siak, Wixa, to ja cię obroniłem.
Pięknie.
No. Dobra, więc mamy jedną sprawę z głowy. Teraz pytanie do, do reszty. Hubi, kim je, co robiłeś?
Ja w domu siedzę. Moja rola nie pozwala wychodzić z domu.
Czyli co, czyżbyś był weteranem?
Do, dokładnie.
Co?
Hubi, no kim jesteś?
O, weteran!
No, nieźle.
I tak już nie mam
No, wygodnie z tym
Ale, ale
Chciałem wygłosować.
weteranem.
chuj się pisze przez C H.
No dlatego mały.
Chuj.
Wygodnie, Hubi, z tym weteranem.
A ja mam
Ej, ej, a ty
Dlatego mały.
informację.
kim jesteś?
A, też nie wychodzę z domu. <laughs>
Coś kręcą.
Ale
Coś kręcą.
Co robi psychik?
A Dawid, a ty? Dawid?
dopiero teraz będę w stanie wyjść z domu.
Siedzę w domu. Ja siedzę w domu.
Szybko.
Ja siedzę w domu.
Wszyscy siedzą w domu nagle. A Quitek, a ty?
Bo nie mogę wyjść, no.
No wysłałem informację. Na czacie.
A, A B nie wesoło. A B nie
Ej, no to poczekaj, no to...
A, a mam wysłać?
No to wychodzi na to, że no Dawid jest...
Dajcie na mnie, żeby dłużej
A,
No dobra.
było ten.
ej, ale to on źle napisał. Psychik sprawdza z trzech, to jest zły, a nie ktoś dobry.
Dobrych też.
Nie?
Tak.
Tak. Dobrych też sprawdza.
No i nikt. Ale sprawdza trzech, kto jest zły z tych trzech osób. I sprawdza...
No nie.
Tak.
O kurwa, żyje.
O, no nie, ej,
Bladii.
Nie.
zaciechałeś go?
Co? Nie. Czemu?
No i kurde, no albo no to Dawid, albo... Albo A B, no tak mi pokazują, co mogę zrobić.
Ja nie wiem, czy ja jestem w ogóle w stanie korzystać z koronera, bo nie, nie miałem takiej możliwości.
Ktoś w ogóle przeczytał, co tam napisałem?
Ale ty napisałeś, że jesteś
Ale to chyba tylko w nocy możesz koronerem, więc to...
No, no to retribution, retributionista może w nocy korzystać z roli, a koroner wybiera sobie jakby martwą osobę w dzień.
A kim jesteś, A B?
Długo...
Ta, to patrz to!
Mm.
Nie wiem, czy oni są głupi, czy co?
Jest jeden random town.
Quitek kłamał.
Pierwsza noc,
Się
A B.
no żyję, druga noc niestety nie mogę, no.
przyznał.
Czy wy jesteście głupi?
Eee, no, no to przecież dokładnie to samo mam, tylko że ten. Dopiero, gdzie jesteś w stanie użyć roli koronera?
E, właśnie użyłem na Bladii i pokazało mi, że jest killerem, ale jest
Czy oni mogą czytać notatki, potrafią czytać?
Właśnie mi to samo
traperem.
Co?
pokazało jako, jako koroner, że, zabi że, że zabił jest jakby killerem, no.
A.
No A B, ja ci powiem tak, ja jestem taki...
To taka śmieszna ciekawostka.
Aha, to dziwne.
Słuchajcie, mi pokazuje, że jest tak, A B albo Dawid, albo Hubi ktoś zły.
A no bo Bladii rzeczywiście jest killerem. Kto?
E, dajcie na nie, żeby przegłosić ten.
Albo A B, albo Dawid, albo Hubi.
Aha.
Ktoś jest zły.
Aha. Ok.
A.
Investigate.
Generalnie jest jeszcze jeden neutralny, co nie, więc...
Ale że go?
Spoko.
Patrzcie.
Tłumacz się!
Jeszcze musi być killing.
Ja już się nie mam czym tłumaczyć, jak mnie zajebałaś po prostu.
Patrzcie na tego gnomka, jaki zadowolony.
Killing i random town, jest okej.
A ja myślałam, że jeszcze zagłosować musimy.
To, to jak się zagłosować? Po prostu mnie wypierdalasz.
Okay.
Przepraszam, ej, myślałam, że jeszcze musimy
Wiksa, ty jesteś killing, tak?
Eee.
zagłosować.
No cóż, fajnie było, żegnam.
No nieźle.
Macie neutralkę.
O!
O, PogChamp.
No, A B też mi śmierdział, bo... Bo mało był atakujący.
Dobra, dobra.
Jak można tego Quitek, kurwa, naprawdę? No, jak można nie ogarnąć tego?
No to...
Siemka, chciałem się spytać się, kim jesteś, Hubi?
Siemka.
Ja wysyłałem, że jestem weteranem. Masz jeszcze raz.
A ty Quietek?
No, że psychikiem i mówiłem, że ktoś jest zły, że A B, Dawid albo Hubi, no i powiedział, no i A B był zły akurat, nie?
Poczekaj.
No co?
Ile razy ja mogę użyć? Jeden czy dwa?
Tu jest to.
Yy, nie wiem.
Miałem pokazane dwa
Raz tylko i wyłącznie.
Raz, raz.
kółeczka. Aha. A czemu raz, jak mam dwa kółeczka?
No mnie nie pytaj, grę pytaj.
Tak dla niepoznaki.
Ale no nie zdąży, pisałem na szybko.
Aha. Nie mogę użyć! Ha, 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 ha.
Możesz?
Tłumaczyć się teraz, gnojki.
Na Quietka daj.
No czemu mnie? Przecież informacje dobre dałem, a ty jeszcze mi mówisz, że ja.
Nie wiem.
Weteran słabym pikiem jest moim zdaniem.
No nie dałeś złych ten.
Ty jeszcze na mnie dajesz.
Tylko nie wiem, czy wiesz, nie było zabijającego town killing.
Czemu nikt nie czyta notatek?
Co?
Yy, no.
Szybko, dziewięć.
Ale czego nie było?
Hubi!
No na Quietka daj.
Którego?
No nie dawaj na mnie, jak
Ju.
Ja nie wiem.
dałem informację, A B był zły. Jeszcze dobrą dałem.
No nie! Nie!
Wow.
Dobrze, jest trap. Ciekawe, czy uda się ten. Nikt nie czyta. Co nie, widzowie moi drodzy?
Dawid. A nie. Wszyscy żyją?
No to może być Arso... A. Paul Collector.
Aha, Soul Collector, fajnie.
No nieźle.
Powiem tyle. By okazało się, że... Słuchajcie, z moim to tak wygląda na to, że już jest jeden random neutral wykryty. E, po drugie, nie było żadnego town killinga, więc Hubi sobie dobrze killuje weterana. I zostaje tylko Quietek, tak naprawdę.
Ale czemu, jak ja claimuję psychika od początku?
Ponieważ są już dwa... Random neutral był, bo już są dwa z dwóch frakcji, chyba Investigate e, były dwie role. Więc to musisz być ty, niestety.
No dobra, ale przecież weteran też może być pikiem.
Dobra, weźcie go wyrzućcie po prostu.
No o co ci chodzi, jak weteran też może trochę.
Ale rozumiem, że nie było town killinga, chłopie.
No dobra, że nie było, a jestem psychikiem i jeszcze ci sprawdzam sytuację.
Dobra,
jeszcze powiedziałem, że A B był zły. <laughs> A ty mi mówisz, że to ja jestem.
Boże, no błagam, skończcie to mecz!
Trolujesz teraz.
No, nareszcie.
Sorry.
No dobra, Wiksa, no dzięki, nie?
Ale nie obrażaj się, no. Nie obraź się.
W ogóle, Wiksa, widziałeś, co napisałem w notatkach?
Nie.
No właśnie.
No nikt nie patrzy na notatki.
No, no właśnie.
Ja nie wiem, gdzie się to sprawdza.
Naciskasz ja na mnie i patrzysz wtedy. Napisałem, że Quitek jest winny zabicie go.
Gdzie, gdzie jest? A tu jest ten las.
No.
No,
Nie no, ale powiem ci, że
Wiesz co, Bladii, ja to czytałem, tylko musiałem
No. Napisałem ci, Wiksa zabij Quitka, czemu tego nie zrobiłaś?
No. Eee, Psychik może sprawdzić dwie osoby, nie
Przepraszam.
I dokładnie, przecież miał takiego złego claima, źle, z, źle ten, źle rolę, źle swoją rolę napisał.
O nie!
No.
A...
Ja nie wiem po prostu.
No, jakby Nie wygłosowali, to byś wygrał.
Nie no, jeszcze chyba musiał pozabijać tam osobę.
Nie no,
Nie, ostatni, ostatnia runda jakby ten.
Jeżeli nie zostałby szybko wygłosowany, to po prostu by się odpaliło.
Ej, twoja jedyna linia obrony, Kietek, to to, że ja byłem zły i, on, i ty tak mówiłeś.
No.
Tylko to było, akurat strzelałem.
Dwie osoby, nie trzy.
No ja to wymknąłem, ale w ogóle nikt na to...
Ani, ani razu...
Ja nie wiem, ja to jakby ja to powiedziałem, że właśnie on źle notatki napisał, ale kurde wszyscy zapomnieli o tym, ja nie wiem po prostu.
tym,
Nie wiem, ja
No, wszyscy o tym zapomnieli.
No właśnie, no ja kurczę miałem nadzieję, że Kietek pierwszy pójdzie do strzału przede mną.
No, ja nie wiem, wszyscy zapomnieli o tym, co ja, co ja powiedziałem. Musicie mnie słuchać, bałwany. <laughs>
Ale hejter.
Wow.
No, ostry pocisk ogólnie, ostry, ostry. Dobra, jakieś podejrzenia?
To ty.
Chciałbyś.
No to co, spanko?
O, oczywiście, że spanko.
No, do spania, moje kochane wieśniaki.
Dobranoc.
Dobrze, kochany wieśniaczku.
Kurwa.
No elo.
Ale ty kurwa Wiksa jesteś przewidywalna po prostu. Wiedziałem, że pójdziesz do, <laughs> do Weksiego.
Ale czemu? To?
No, zawsze w pierwszej rundzie idę do Weksiego, bo albo, albo jest tak, że Weksi zabije albo Wiksa, albo kogoś, albo, albo Wiksa zabije Weksiego. I teraz Wiksa zabija Weksiego.
No nie.
A skąd wiesz? Skąd wiesz, A B?
Wiesz.
Wiesz, niby to.
No sprawdziłem, znaczy poszedłem do niego i widziałem, że Wiksa u niego była.
A kim jesteś? Kim jesteś?
No lookoutem jestem.
A Luka widzi, tak? A.
A co, jesteś Doomsayerem i właśnie sobie
To ja bym ogólnie...
Gówniarzu!
zapisujesz?
Dobra, no niestety.
To ja bym chciał uprzejmie...
No chyba jego musimy wywalić.
Ja bym chciał uprzejmie zaznaczyć, że w sumie to Wixa tutaj obroniła nas od dewastacji, więc no...
O wow.
Ja bym tutaj przeoszczędził.
No dokładnie, nie ma co, chyba skip, nie ma co wyrzucać Wiksy.
Tak myślę.
Tak, skip, skip, nic się nie wydarzyło.
No, chyba skip.
No nie, no bo mnie zabije, no!
Tak.
Kto cię zabije?
Trudno.
Kto cię zabije?
Ja pierdzielę, wyrzućmy Wiksę, proszę!
Skipujemy. Nie, skipujemy.
Nie.
Nie, nie, no nie róbcie tego!
Nie no, bo... Ej, A B, może zagramy...
Skipujemy.
No ja, ja jestem taki dobrym graczem, zawsze wiem, że Wiksa przyjdzie do Weksiego, a wy tak do mnie
Ej.
Trudno.
niemiło!
Zawsze!
Ja powiem tak.
Zagrajmy w mar...
Zawsze!
Nie nigdzie nie
Zagrajmy w
Mm.
było, nie masz dowoda.
marynarzyka, A B.
Zostawcie to!
Marynarzyka o twoje życie, co ty na to?
Nie no,
Nie, nie będę grał w
Nie masz
skipujmy,
Maryjkę,
Nie
skipujmy.
dowoda!
życie, nie ma pirata!
Nie ma woda, nie ma dowoda.
Skąd wiesz, że nie ma pirata?
No, nie ma dowodów w sumie.
Nie ma pirata.
To skąd wiesz, że nie ma pirata? Bo ty jesteś piratem, a?
Dokładnie.
Dobra, weźcie.
Aaaa, no dawać, kurde, no nie, no co wy
Nie no, skip, skip.
Delvex, weź!
robicie w ogóle? No nie, no wy jesteście... Ale jestem... Ja pierdolę, nie mogę, nie wytrzymam.
No trudno.
Nie no, Wiksa.
Ja pierdolę, no przecież wy sobie... Jak tu grać w ogóle? Ja pierdolę, szkoda gadać, idę umrzeć.
Ja jestem jesterem, więc... Więc w sumie clear, co nie?
Co idziesz zrobić?
Idę umrzeć w grze komputerowej.
Mogę to robić zawsze? Tak? Czy ile razy? Nie, jedno użycie jest tylko, to nie. Tu jest jedno użycie tylko, dobra. Chyba. No i co? I co, A B?
Nie był tak źle, A B.
Tak spanikowałeś, A B. No jakby tak żyjesz, żyjesz, A B?
Eee,
No i co? No.
no niech ci będzie.
Dobra, mam kolejne informacje. Kruszynka jest.
A.
O.
Chuja, pra... Chuja prawda.
No, zabijcie go.
Chuja, pra... Chuja prawda.
Prawda, sprawdziłem ciebie i Quitka,
Proszę.
Prawda.
jesteś, nie jesteś tą samą rolą.
Powiem ci, po, powiem, po, powiem tak. Dziękuję. A u Ibiego byłem jakby co w drugiej nocy.
No to mi pokazało, że jesteś nie tej samej tej klasy.
No to Quietek, bo jestem tricksterem i broniłem Ibiego w tej nocy.
Nie, Quietek nie jest. Quietek nie jest.
Nie.
No, to powiem...
No i proszę papa robisz.
No.
Powiem ci tak, jestem, jestem tricksterem. Pierwszy raz gram tą rolą. Na po, na...
Hmm, nie, nie, nie może być, no bo mi, mi, mi pokazało coś innego, no.
No i wiesz w ogóle co robi? Ale ty, ale ty wiesz, że, wiesz, że Trickster teraz działa w inny sposób.
Odbijałem. No.
A Trickster nie prowokuje przypadkiem do ataku, żeby...
No, no tak, prowokuje, że zaatakuje ciebie, a nie ko- a...
I wtedy odbijasz to powerful
Ale to po prostu zazna
No.
atakiem.
zaznaczam po prostu kogo. No jakby...
Nie no, ty klikasz osobę i idziesz do tej osoby, jeśli miałaby kogoś zaatakować, to zaatakuje ciebie i zginie przy okazji.
Tak. Aha, to tak działa. O Jezu, ja myślałem, że to dalej tak działa.
No niestety Kruszym.
No niestety, Kruszym, wpadłeś.
No ale to... Ale jestem niewinny!
Hmm, coś, coś mi się nie wydaje.
Kłamstwo.
No jestem niewinny, no kurde.
Dzisiaj byłem u Kruszyma i było pusto u niego.
Według mojego dzienniczka się to nie zgadza.
No to...
Pozdrów tam, Wikse.
Jestem niewinny, no mówię, że jestem tricksterem, myślałem, że działa tak cały czas jak tego. Jak działał. Że odbijał.
A czemu nocy drugiej nic nie zrobiłeś?
Byłem u ciebie! Mówię tylko, że nie zapisałem.
A,
Nie, kłamstwo,
Nie no.
Bo myślałem, że Wiksa do ciebie przyjdzie.
Ebi, nie słuchaj.
Nie no, ale tak wygłosować Kruszyma, bo przecież on przyznał się, że on nie wie, jak działa ta rola.
A kto, e, Bladii mówi, że jest Seerem
No, ja bym go dał, bo to chyba się...
Ja mówię, że no bo mi, tak, tak, wyrzućmy go.
i że ta sama rola.
On mu kłamie, mi się wydaje.
Nie kłamie.
No dobra. Niech będzie.
No, kłamie, kłamie. No, tak mi wychodzi z moich zapisków.
Ja wierzę w jego uczciwe intencje, dlatego go nie wygłosuję.
<laughs> Dlatego
Ja zaabstainuję.
Dlatego
Powiem, byłeś,
zaabstajnujesz.
zaabstajnowałeś.
byłeś, jedy, byłeś jedynym mądrym, Delvex.
No, widzicie, bo ja...
Dlatego zamiast dać Innocent abstainował.
No może był po prostu jego przy, przyjacielem.
<laughs>
Tak, już...
No zobaczysz, jakim przyjacielem moim był, zobaczysz. Bo mówiłem, że jestem tricksterem.
No oczywiście, że Tricksterem.
Kurde, dziwne.
No widzicie?
Czyli, czyli teraz Bladii jest, albo po prostu jest Enchanter.
Ja wie...
Nie, to musi być Enchanter.
Widzicie? A ja...
No nie wiem, nie jestem przekonany co do tego.
A, a ja tutaj obroniłem go własną ręką prawie, no.
Teraz i tak Enchanter nie będzie działać. To sprawdź jeszcze raz w takim razie.
Kogo mam sprawdzić?
Już nie mogę mówić.
Myślisz, że teraz się bronić? Czy jeszcze nie teraz? Nie, Zabin to będzie zbyt podejrzane. Chociaż? Albo nie. Uff, nie zabili, nie zabiją mnie raczej, za wcześnie.
No i się nie obroniłem, nic się nie stało. Oho!
Ej, o!
No i widzicie, problem sam się rozwiązał.
O! No to nieźle.
Dobra, ale teraz na przykład sprawdziłem, teraz w ogóle też ciekawa sytuacja, bo sprawdziłem Quitka i Delvexa i też mi wychodzą, że są nieprzyjazne. Na przykład.
Znowu? Ale nie mieliśmy o!
O.
O, co tu się stało?
O! Wygraliśmy.
Dobra, kurde!
Był neutralką.
Byłem jesterem, nie dało się nic zrobić. Zginęli! Wszyscy impostorzy zginęli tak sobie, no.
<laughs>
A.
Dlaczego Bladii musiałeś mieć tego trickstera, powiedz mi?
Ale nie wiem, czemu mi nie uwierzyliście, naprawdę.
No dlaczego? Bo jestem jesterem, tak? Próbowałem zrobić tak, żeby mnie wygłosowali.
Ja ci uwierzyłem kruszym od samego początku.
I tak byście się nie wyrzucili.
Jak tylko
Ale to,
Dobra.
otworzyłeś swoje usta, to ja uznałem, jesteś niewinny.
ale to ty...
Wiedziałem o tym.
To ty, chcia, to, to ty chciałeś, Dawid, zabić Eybiego teraz? Albo...
Eee, Bladiego.